Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance. And no one even knew it was really only you. And now you steal away. Take him out today. Nice work you did. You're gonna come back here.
Dolan jest karykaturą Kaczora Donalda, postaci, której raczej nie trzeba przedstawiać. Dolan został stworzony w Paincie i o dziwo, korzenie tego memu nie sięgają four chana, Redditu lub innego amerykańskiego serwisu, lecz autorem Dolana jest Sakolut, użytkownik imageboardu Kuvalauta, czyli fińskiego odpowiedniku four chana. Dolan jest postacią, którą można określić jako zwyrol, psychopata i tym podobne określenia. Pierwszy komiks został nazwany Aku Ankka, tak to się chyba czyta, czyli Kaczor Donald po fińsku. Został on opublikowany w maju dwa tysiące dziesiątego roku na wspomnianym wcześniej serwisie i charakteryzował się totalnym brakiem sensu i maksymalnym kaleczeniem języka fińskiego, stąd przetłumaczenie tekstu w tychże dymkach jest dla mnie niemożliwe. Postać fińskiego memu została szybko podłapana przez amerykańskie serwisy i to na nich został on ochrzczony imieniem Dolan. Prekursorem Dolana jest inny fiński mem, który także powstał w serwisie Kuvalauta, a była to przeróbka Pedobera. Pierwsze angielskie przeróbki Dolana zaczęły pojawiać się na four chanie w sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku. Najwcześniejszy komiks wyglądał tak. Zasady pozostały niezmienione. Kalectwo języka, plus Kaczor Donald jako psychopata, plus ogólny brak sensu. Rok później Dolan zaczął podbijać YouTube. Użytkownik Swiderlander zaczął publikować na swoim kanale znalezione na four chanie komiksy z Dolanem, przedtem zamieszczając czołówkę z oryginalnej bajki Disneya. Cała seria została nazwana The Uncle Dolan Show. Jednak sam Dolan po jakimś czasie się wszystkim znudził, więc zaczęto powoli dodawać nowe postaci. Jako pierwszy zadebiutował Gubi, czyli karykatura disneyowskiego Goofiego. Naturalnie wszystko trzymało się tych samych zasad co w przypadku Dolana, jednak często pojawiały się frazy Gubi please. Innym towarzyszem Dolana, zdecydowanie w Polsce najsłynniejszym jest Puchałkę, który został stworzony przez polskich internautów w roku dwa tysiące dziewiątym i powoli rozprzestrzeniał się na zagranicznych imageboardach. Oczywiście w różnych krajach Puchałkę zdobywał nowe imię. Przykładowo w amerykańskiej wersji nazywa się on Wayne L. Porch. W Polsce o wiele bardziej popularne są komiksy z Puchałkę i Prosiałkę, które oczywiście kaleczą nasz język, często etapują wszelakimi zboczeństwami i nie mają głębszego sensu. W naszej części internetu Dolan służy raczej jako mem typu stwierdzam zimę, bo śnieg, czy stwierdzam zgon, bo umarł.
Jestem youtuberem. Do widzenia Państwu.